Jadymy. Jedziemy z koksem. Jesteśmy w sklepie z rzeczami używanymi. Tak, i tak sobie właśnie postanowiłem nagrać fajny filmik. Zobaczymy, co tu jest. Może jakieś skarby. Bardzo ładne. Kredens. Kredens? Słońce świeci, się odbija. Dobra. Polecimy tam z drugiej strony jeszcze. Też piękna szafa. Haben Sie Interesse?
Ja, direkt.
Okej, alles gut.
Wir
No to jest definitywnie
Ja, ich noch nicht.
Inberg.
Aha.
1940. Duży, bardzo duży obraz.
Stadt Dirk.
Okej.
Ich nicht besucht.
Piękny obraz. Duży. Trochę poobdrapywany jest, ale...
Er ist deformiert.
Aha, jest, tak. Mhm. Okej. Dobra, idziemy dalej.
Aber keine Information.
Egal. <laughs> Tu mamy coś takiego. Też taka wysoka. No. Taka ciekawostka. Znam jedną osobę, która otwarła coś takiego i znalazła sporą ilość pieniędzy schowaną za szafą. Dokładnie tam z tyłu. Akurat nie w tej szafce, ale z ciekawości aż otwarłem. Jest nawet datowanie tutaj tego jakieś. Ale to tam dojrzy. Mniejsza o to. Bardzo ładna, stara i ma to coś w sobie, prawda? Piękna. Dobra. Stołeczek. Też bardzo ładny. Idziemy dalej, zobaczymy, co tam jeszcze mają. Na stanie. Meble. Te ładne. Ratanowe z boku, dwa takie fotele. No ja bym u siebie na przykład widział takie, bo wygodne, fajne do usiądzenia. Do siedzonka fajne. Dobra, lecimy dalej. Tam pan będzie wiercił. Bębnił. No to też piękna rzecz. No tam mnie widać w lusterku. Teraz pomachać. <clears throat> No dobra. No, szufladeczka. Ładna rzecz. Wszystko można kupić. Używane, ale niektóre rzeczy są naprawdę w bardzo dobrym stanie.
<clears throat> Czy tu meble, ale światło tam się odbija. Jeszcze ten, przelecimy sobie tutaj z tej strony. Ale światło mi tu bije, tutaj w ogóle nic tu nie będzie widać chyba nagrane. Kiepsko widać coś, no coś się tutaj... Co zrobić? <clears throat> Tak sobie będę latał z kamerą po sklepie. Jest bardzo ładny żyrandol, porcelanowy, fajny. Tu jest taka też lampka, też fajna, takiej koloru kobaltowego. Stan dobry, bardzo dobry stan. Ładna, nieporysowana. Śliczna, ceramiczna. Jakieś księżniczki, nie ma żadnych takich lamp. Z mosiądzu wysokich coś nie. Stół, no stół robi robotę. Ale stolisko się pewnie rozsuwa, ale jedną ręką to ja sobie tam mogę zrobić. <clears throat> No to jest bardzo ładne, ale tego nie widać, nie wiem, przez światło. Dobra, idę dalej. <clears throat> Pełno mebli. <laughs> Ojej. Proszę bardzo, za każdą sztukę krzesła 3 euro. No i co? Nie opylałoby się wziąć takie do domu na pewno. O, jest ta szafa. <clears throat> Piękna szafka. Lecimy dalej. Tam jeszcze jakiś obraz dojrzałem na ścianie do góry. No ale to tam już tam nie wlezę. Piękny obraz. Coś tam jest, widzę. Ale czy ja to dojrzę? Nie, słuchaj, nie dojrzę się tego. Okej. Wszystko można dla domu, naprawdę wszystko. To jest to, że nie ma wyrzucania. Jakieś tam na pewno jest wyrzucanie, ale lepiej tu do tego sklepu i że takie rzeczy dostają drugie życie, nie? Uważam. No. Co tu jest? Kto zgadnie? Maszyna, Tipas. Maszyna do pisania. Pięknie. Sprawna.
I co? Idziemy dalej, zobaczyć, co tam jeszcze znajdę ciekawego w tym sklepie. O kurczę. Ciężkie, co to może być? Żeliwo? Tak. Co tu jest? Do czego to służyło w ogóle takie coś?
Was ist das?
Bulgaria. Was ist das?
Ja?
Keine Ahnung.
Ist das nicht viel?
Mhm. Steht Bulgaria. Bulgaria.
Weißt du, was das sein könnte?
Keine Ahnung.
In Bulgarien produzieren sie diese Rosenparfüm.
Mhm.
Das ist für westliche Welt scheiße.
Okay, okay. Ah, okay, ein kleiner Parfum.
Und der riecht so gemein, diese Rosenparfüm.
Mhm.
Das gibt's, die ist sehr aktuell. Riech mal.
Wahnsinn. Mhm. Ist noch was, ja, nach Rose, nie?
Nach Rose ein bisschen, ne?
Coś tam pan mówi, że to jakieś małe, kleine, małe perfumy produkowane w Bułgarii. No i takie właśnie tutaj mamy.
Das ist Rosenparfüm. Jeder Scheiß. Und wenn du das habe ich getroffen, aber wenn du jemanden fragst, das hat keine Ahnung.
Nie, will ich das nicht. Ja. Piękny zegar. No słońce świeci, takie to nic nie widać. Wszystko leży na stołach, tylko brać.
Was sprichst du denn?
Ich spreche Polnisch.
Polski.
Tak jest. I mamy tutaj teraz piękną popielnicę Bohemia. O, ciekawe. A popielniczki nie biorę. To jest też ładne. Taka butla w ogóle, takie butle ładne są te niebieskie. Dobra, idziemy dalej. Tam jeszcze jakieś też różności. Dobra. Te lalki nie kameruję.
Das sind meine Sache.
Ist Ihre.
Ja, ich hab nur einfach hier.
<laughs> Entschuldigung.
Alles klar.
Ich interessiere nur.
Nichts, <laughs> nichts passiert.
Das Schöne. Mhm.
Okay.
Ist gute, gute Firma.
Co to może być? GDR. Fajny garnek. Garnek. Ja bym powiedział, że to jest porcelana. Tak, to jest porcelanowy garn. Ale fajny. <clears throat> Super sprawa. Na zupę. Piękny. Piękny garnek na zupę porcelanowy. Wypadek był. Jakiś pan tutaj rzuca rzeczami. No, bywają ludzie tacy dziwni niektórzy niestety. <clears throat> Ale co zrobić? Dobra, kieliszków pełno. <clears throat> Te tutaj ciekawe, 6 sztuk jest. Jest sygnowanko jakieś tutaj, ale kto tutaj dojrzy, może na kamerze. Ładne. Ładne kieliszki. No, kryształowe na pewno. Piękne te kieliszki. A mnie chyba wziął. Kieliszki śliczne. Te wytarte, nie. Kufle. Okej.
Fajne te kubeczki nawet. O to. Coś tu Luciano nowoczesne. Tu coś jeszcze widziałem, to też jest bardzo ładne. Ładna sosierka Kala. Dobra, widać, nie ma do okręceń przecież. No, cała masa tego tutaj leży. Tylko brać. Ikea. <laughs> Nawet z Ikei. Co też ciekawe. Mohaba. Kala. Chyba cukiernica? Nie wiem, czy to... Chyba cukiernica, tak, taka. Albo jakieś puzderko. Fajne. To trochę jakby niedopasowane. Nie, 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 nie. To nie biorę. A jaka tutaj róża na róży. Ładna. O kurczę, jakie ładne. GDR, no, czyli też takie ładne tutaj mamy. Dobra. Artur GDR. Fajne, ładne. Też takie filiżanki ładne, ale te są gdzieś pouszkadzane. <clears throat> Kala, ale to są tylko dua, nie do pary. Gdzieś takie tu ładne tria, ale ktoś je tutaj wziął, jak byłem ostatnim razem. Tu jest jakiś zestaw. Zestawik 6, 12. O, poprzebierane bardzo już rzeczy. Bulionówka jedna, no to jedną to nie tak za bardzo, nie do pary. O, a tu coś ładnego też. GDR, o, jaka stara donica, ale ładna. Już spękania widać na niej, ale świetne.
Pfanne, erstmal Öl rein, Öl, Pfanne. Und dann kommt Fleisch rein.
O, też to ładne jeszcze.
Wenn der Fleisch richtig so Oder Zwiebeln, ja, dann tut Zwiebeln
Śmiało, jak ktoś coś chciał, może zainteresowany czymś, można napisać w komentarzu albo do mnie, jeśli ktoś ogląda mnie
Eine geraspelt Karotten,
z naszych kochanych kupujących, których bardzo serdecznie pozdrawiam. Można śmiało napisać. A są te tria, już nie wiedziałem, czy je wziąć. Mitertech Bawaria właśnie. Bardzo ładne.
2, 3 Lorbeerblätter, bisschen Paprika,
Trika, 4 sztuki.
bisschen Pfeffer,
Zastanawiam właśnie, co zrobić. Cyk, jedno. Zielone.
Spitzenköche. Nehmen Pfeffer.
No piękne. Nie wiem. Może sobie je zarezerwuję, chyba że ktoś by był chętny dać znać. Są 4 sztuki. Ja już ostatnio widziałem, ja myślałem, że ktoś je wykupił, ale stan jest igła. No dobrze, to przeskoczymy sobie tutaj raz tak.
Benutze weiße
Wszystko. Kurde. Nawet ołówki. No wszyściutko. Dosłownie, co by ktoś coś potrzebował, zawsze można sobie coś tu znaleźć i sobie zakupić czy coś, nie? Ręczniki, ciuchy, kołdry. Znaczy ciuchy tam na drugiej stronie są, ale ja na ciuchy nie idę. Co tam będę przeglądał? Ciuchy. Ciucholandię. O, hops. O, też ładne. Dobrze. No to co? Ciekawy. No, talerzyczki. Kala. <clears throat> Same leżą, nie mają kubków. Te małe. Ładny. To tak samo. I deserowe talerzyczki. I nawet dzbanek tutaj stoi. Też kawa. <clears throat> No, tam na niżej paterki do wypiekania, takie formy. Edeka. No, ciekawe.
Ładny. Śliczny. Ale ten garnek porcelanowy, no nie wiem, ja bym się na niego skusił, bo jest bardzo ładny, nawet sam dla siebie po prostu. A jeszcze takie czajniczki tu. No, po kolei pojadę. Syk. Cen nie podaję po prostu, bo nie ma poprzyklejanych, a przecież nie będę chodził po każdą rzecz się pytał. <laughs> Wiadomo, że taniej niż by normalnie się to kupiło, no ale na tym rzecz polega właśnie, nie? Ten fajny. Taki nietypowy. Ale przybrudzony fest. Weimar. No to już jest taka grubsza półka. Jest tylko okurzony. Stoi i nikt nie jest zainteresowany nim, bidulem. No ale fajny Weimar. O kurczę. To co to jest? Ptaszki, podstawki na herbatki. Do herbatki w ptaszki. Chyba takie same, ładne. To cebulowe, plastikowe. No i tutaj wiadomo co, nie sztućce, nie sztućce. Noże, wszystko. No do orzechów. Świeczki. No ale garnek, kurde, nie? Konkret. Porcelanowy, nie wiem czego nie zabrać czasami. To jest garnek pół. Jest tu coś napisane? 280 numer tylko. I co? Tona butów. Dobra, jeszcze tutaj jakieś pierdołki. Ciekawa butelka. Ciekawa butla. O, ale to taki kufel. 1981, no cena 30, akurat tu jest cena 30 euro. Bardzo ładny. Boże, tam gdzie był. Bardzo ładny.
Coś tam jeszcze może tu w kartonikach bym wygrzebał? Chyba już nie, nie. Czasami też leżą takie rzeczy już nie do pary poodkładane albo obtłuczone w ogóle, nie? Jakiś tam ładny talerzyk jest. Tamten jest obtłuczony. O kurde, ale traf tej. Nie wierzę. <laughs> To traf taki, że biorę to. <laughs> Kaczki. Siostra moja też kaczki zbiera. Nie, no, muszę zabrać to ze sobą, nie? No bo <laughs> traf. Co tam jeszcze wyciągnę? Pęknięty niestety. Niestety pęknięty, kochani. A to akcent jakiś polski? Nie, myślałem. Dobra, będę kończył akcentem kaczkowym. Pozdrawiam wszystkich nowych widzów. Zapraszam do subskrybowania kanału, do komentarzy. Zapraszam na inne nasze filmiki. No i co? Patrzą na mnie. <laughs> Tak jest. Pozdrawiam.